No to przyszedł czas, aby, kochani, podsumować nasz e, cały wyjazd, więc nie będziemy przedłużać, zaczynamy podsumowanie. Ja sobie wezmę tylko jakiś taki, wiecie, ładny, e, ładny długopisik, żebyśmy tutaj wszyscy fajnie e, mogli widzieć, co tutaj się nam będzie działo. Więc teraz tak, jeśli chodzi o tutaj podsumowanie całego wyjazdu, no to ja miałam wszystko w takim portfeliku i ogólnie tutaj już z tego portfela korzystałam normalnie. Jak robię to podsumowanie, to już żeśmy wrócili akurat do domu, więc już normalnie korzystam, ale mieliśmy to podzielone właśnie na taką kategorię jak paliwo, jedzenie na dzień pierwszy i dzień ostatni, bramki, dalej mieliśmy nieplanowane, mieliśmy aptekę, to było w gotówce, tak samo nocleg był w gotówce, atrakcje, wycieczki i inne było na koncie i jedzenie było również na koncie. Więc teraz sobie to wszystko razem ładnie podsumujemy, ile to wszystko nam powychodziło. Wezmę sobie tylko cienkopis i będzie on zielony i czerwony. I zielonym cienkopisem będziemy zaznaczać pola tutaj, gdzie wydaliśmy i zostało nam jeszcze fajne pieniądze, i na czerwono, jeśli przekroczyliśmy daną kategorię, ponieważ niestety, ale dana kategoria jedna, chociaż już wiem, że została przekroczona. Więc tak, jeśli chodzi o wyjazd, czyli wyjazd to była taka kategoria, gdzie tutaj kupowaliśmy takie rzeczy potrzebne nam przed wyjazdem. Między innymi były to jakieś rzeczy do rowerów, jakieś, wiecie, pierdółki, takie jakaś, nie wiem, no żeby rower zapiąć na przykład, czy stojak na telefon, żeby tam się trzymał telefon właśnie roweru, żeby nie musieć brać żadnych saszetek i tego typu rzeczy. I ogólnie tutaj mieliśmy zaplanowane pięćset złotych i wydaliśmy czterysta dwadzieścia siedem złotych, więc ogólnie wydaliśmy tutaj, wydaliśmy tutaj czterysta dwadzieścia siedem złotych i zostało nam z tej kategorii siedemdziesiąt trzy złocisze polskie, więc ogólnie uważam, że jeśli chodzi właśnie o tą kategorię, no to, no to spoko. Nie wliczam tutaj jeszcze pieniędzy, które wydaliśmy z naszej świnki skarbonki z pięciu złotych. Tamte pieniądze poszły na ubrania i tego typu rzeczy, więc to byłoby dodatkowe jakby pięćset złotych, ale tamtego nie wliczamy. E, powiedzcie mi, moi drodzy, jeszcze tak w międzyczasie, czy ten kadr, który aktualnie jest, Wam, Wam się podoba, czy wszystko widzicie, czy jest ok, bo nie wiem, czy go zmieniać, czy jest w porządku, bo mi się ten kadr podoba, ale nie wiem, czy Wam się będzie podobał, więc dajcie mi znać w komentarzu. Lecimy dalej. Drobniaki. Ogólnie uważam, że to była zajebista, no po prostu to była rewelacyjna kategoria, dlatego że w stówkę mieliśmy w drobniakach, więc tutaj cała stówka była praktycznie w samych dwuzłotówkach, piątkach i, z, i złotówkach. Tam może ze dwadzieścia czy trzydzieści złotych było w banknotach, ale tak to później żeśmy jeszcze porozmieniali, więc było w sumie łącznie naprawdę dużo w drobniakach, w takich, wiecie, monetach. I to była bardzo fajna kategoria, dlatego że jakieś myjnie, jakieś, nie wiem, toalety, czy jakieś inne duperele, pierdoły i tak dalej, gdzie trzeba było drobnych, to tutaj powiem Wam, że korzystaliśmy stąd i wydaliśmy całe sto złotych, więc tutaj po prostu w tej kategorii nie zostało nam nic, ale ja to uznaję jako na zielono ze względu na to, że jest takie, wiecie, no nieprzekroczone, Więc jest na zielono. Dalej, jeśli chodzi o paliwo, no to my tutaj, moi drodzy, w paliwie e, poszaleliśmy, bo poszaleliśmy z oszczędnościami oczywiście, bo już Wam mówię, na paliwo w pierwszy dzień wydaliśmy dwieście dwadzieścia dwa złote i siedemdziesiąt sześć złotych, jak jechaliśmy, słuchajcie, nad morze. Jechaliśmy Rzeszów, Warszawa, Stegna, więc macie taki mniej więcej rejon. I wyszło tutaj dwieście dwadzieścia dwa złote, więc lekko ponad, więc uważam, że naprawdę kwota jest zarąbista. Tylko tak, my mamy gaz, to jest samochód mały, to nie jest jakiś B M Syru czy tego typu rzeczy w dieselku, tylko po prostu zwykły mały samochód w gazie, więc no. W drugą stronę troszeczkę więcej żeśmy zatankowali pieniążków, znaczy wydaliśmy więcej pieniążków na gaz, dlatego że poszło dwieście siedemdziesiąt złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Do tego jeszcze byliśmy dwa razy przewieźć się Meleksem, sześć złotych za osobę kosztował Meleks w Stegnie, więc razem wyszło nas tutaj za trzy osoby na raz osiemnaście złotych i było takich przejazdów dwa razy. Więc tutaj za całe paliwo wyszło nas pięćset dwadzieścia dziewięć złotych i sześćdziesiąt cztery grosze, z czego trzysta siedemdziesiąt złotych i trzydzieści sześć groszy nam zostaje. I możecie zobaczyć, że naprawdę bardzo dużo kasy nam tutaj zostało, więc ja naprawdę bardzo, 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 bardzo się z tego faktu cieszę. Dalej, jedzenie dzień pierwszy i jedzenie dzień drugi. Jedzenie dzień pierwszy wyszedł nas sto siedemdziesiąt dwa złote i dzień drugi wyszedł nas dwieście jeden, przepraszam, dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli razem wyszło nas tak sto siedemdziesiąt dwa złote plus dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wyszło nas dwieście siedemdziesiąt jeden złotych w przeciągu dwóch dni wydanych. W pierwszym dniu, jak żeśmy jechali, no to korzystaliśmy już tutaj z tych pieniędzy, bo było trzysta złotych przeznaczone na dzień pierwszy i trzysta złotych przeznaczone na dzień drugi, w sensie dany ten dzień ostatni, czy na tą naszą podróż. I tak, tutaj żeśmy zajechali w pierwszy dzień dosyć szybko, więc tam żeśmy poszli jeszcze zjeść i tak dalej, więc było dosyć szybko tutaj te pieniądze, no wyszło po prostu więcej. W dniu drugim byliśmy tylko w McDonaldzie i to tyle praktycznie, więc nie wydaliśmy tutaj jakoś dużo, dlatego w tych kategoriach odejmując sześćset złotych zostaje nam trzysta dwadzieścia dziewięć złotych, więc kolejne fajne pieniądze nam tutaj zostały. Następnie przechodzimy w bramki. Jeśli chodzi o bramki, no to my żeśmy tutaj nie wydaliśmy nic absolutnie, bo jechaliśmy przez niepłatne drogi, więc bardzo fajnie, bo zaoszczędziliśmy sto dwadzieścia złotych, ale na przyszłość, mimo tego, że ym, może być, może nie być, ja nigdy nie wiem, czy te bramki są, czy ich nie ma, dlatego lepiej zawsze, wiecie, dmuchać na zimne i takie sobie tutaj kategorie dać, odłożyć, więc naprawdę bardzo polecam też również tą kategorię bramki. Dalej mamy kategorie nieplanowane i tutaj poszło sześćdziesiąt złotych i tutaj wydaliśmy te sześćdziesiąt złotych na pamiątki, bo E, ogólnie oni tam bardzo lubią e, kartę, wiecie jak to jest, ale niestety albo stety te osoby, które mają pamiątki, jakieś takie duperele, stoiska i tego typu rzeczy, oni preferują gotówkę. E, I tylko z jednym miejscem się spotkałam, gdzie pan chciał również kartą, ale jednak kierował się ku gotówce. Więc em, jeśli myślicie, że oblecicie na samej karcie cały taki wyjazd, to uwierzcie mi, że będziecie w błędzie, bo widziałam bardzo duże kolejki do bankomatu, który tam się wybierało kasę, w sensie do, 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 do tego, do bankomatu, więc polecam Wam zabrać parę stówek w gotówce, bo naprawdę Wam się przyda i uwierzcie mi na słowo. Dalej, zostało nam tutaj pięć złotych. Apteczka, apteczka, moi kochani, tutaj nie była ruszana. Na szczęście nie mieliśmy tej konieczności, żeby apteczkę na tym wyjeździe ruszać, ale jest to fajna kategoria, fajny pomysł, fajne mi dziewczyny tutaj pomysły podpowiadały właśnie na live, bo ja to wszystko dzieliłam na live z dziewczynami. Więc ogólnie uważam, że to był bardzo fajny pomysł, żeby tą apteczkę podzielić e, i żeby te pieniądze były osobno, dlatego że wiecie, w życiu bywa różnie, dlatego zawsze fajnie jest tutaj mieć e, takie pieniądze odłożone, jak to się mówi, lepiej mieć niż nie mieć i później fajnie się cieszyć, że nam zostało, niż płakać, bo nam brakło, więc no. Dalej mamy nocleg. No i tutaj, moi drodzy, w koncie, na koncie, kontem opłaciliśmy dwa sto. Zapłaciliśmy dwa sto i w sumie tyle nas wyszło, czyli nocleg wyszedł nas dwa tysiące sto złotych i tam był prywatny parking, był ochroniarz, był, mieliśmy fajny pokój, naprawdę było, naprawdę było super, więc ogólnie bardzo, bardzo polecam ten hotel, w którym żeśmy byli. Basen, no po prostu maje, no zajebiście, bliziuteńko do, słuchajcie, bliziuteńko do, do hotelu, żadnych opłat klimatycznych już nie płaciliśmy dodatkowo, które tutaj sobie założyłam, więc zostało nam tutaj sto dwadzieścia złotych. Więc wszystko to już było jakby w tej kwocie, nie? Następnie przechodzimy do kategorii jedzenie. I moi drodzy, kategoria jedzenie, stety bądź niestety, ale tutaj żeśmy poszaleli. Dlatego, że tutaj już sobie wcześniej przygotowałam karteczkę, dlatego, że to wszystko jest na dwie osoby. Mieliśmy zaplanowane tysiąc pięćset złotych i tak, e, pierwszy dzień naszego jakby już pobytu tam wydaliśmy trzysta osiemdziesiąt dwa złote. Dalej w drugi dzień wydaliśmy trzysta siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt osiem groszy. W kolejny dzień wydaliśmy trzysta dziewięćdziesiąt trzy złote i osiem groszy. W czwarty dzień dwieście dwadzieścia trzy złote i w dzień piąty wydaliśmy trzysta pięćdziesiąt dwa złote. Czyli ceny wahały nam się w okolicach czterystu złotych, poza dniem czwartym, e, dlatego że tutaj byliśmy chyba rozdzieleni z moim i ja nie byłam na znaczy byliśmy na obiedzie, w sensie ja byłam na obiedzie, tylko że byłam z siostrą i to nam fundował mój tata. Dlatego, dlatego tutaj wyszło to tak mało, więc już wiem, że na kategorię jedzenie na przyszły wyjazd tutaj musi być kategoria podniesiona, dlatego że tutaj wydaliśmy, moi drodzy, tysiąc siedemset dwadzieścia osiem złotych, ale absolutnie, absolutnie, słuchajcie, sobie nie żałowaliśmy. Naprawdę. Chciałam loda, brałam loda. Mój mąż chciał podwójne frytki, w sensie naleśniki, czy frytki, czy jakieś tam inne dziwne rzeczy, to sobie kupował i absolutnie żeśmy się nie, nie, żeśmy się po prostu nie hamowali w tym wszystkim, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie było. Przekroczyliśmy tutaj kwotę założoną o dwieście dwadzieścia osiem złotych i osiemdziesiąt sześć groszy.
Ale te dwieście dwadzieścia osiem złotych poszło z kategorii akcje, atrakcje i inne, dlatego że my żeśmy, jeśli chodzi o atrakcje i tego typu rzeczy, nie szaleliśmy tam, byliśmy tylko w sumie w Krynicy, byliśmy na latarni, więc latarnia wyszła nas tam jakieś dwadzieścia pięć złotych, dlatego dalej kupiliśmy jakieś tam, wiecie, szufle, szufelki, jakieś tam inne pierdółki. I to było w sumie tyle, więc z żadnych takich atrakcji żeśmy tam raczej nie korzystali. Jeśli byśmy chcieli korzystać z jakiejś atrakcji, no to obstawiam, że tutaj moglibyśmy popłynąć, dlatego tutaj też ta kategoria fajnie by było, jakby na przyszły raz była troszeczkę po prostu większa, żeby tutaj właśnie nie było żadnego problemu, ale finalnie jeśli chodzi o atrakcje i inne rzeczy, no to my żeśmy tutaj wydali, jeśli chodzi o te atrakcje, dwieście trzynaście złotych, więc dodając, moi drodzy, tysiąc siedemset dwadzieścia osiem złotych i osiemdziesiąt sześć groszy, dodając dwieście trzynaście i odejmując od kwoty dwóch tysięcy, która była na koncie, bo jeśli chodzi o jedzenie i atrakcje, mieliśmy to na, na koncie, dlatego możecie zobaczyć, że jest troszkę innym kolorem, bo tu jest na czarno, a tu jest na niebiesko. Czyli tu było jakby konto, a tu była gotówka. Tak. I zostało nam pięćdziesiąt osiem złotych i czternaście groszy, ale jak patrzyłam na swoje konto, to realnie zostało jakieś trzydzieści złotych niecałe, więc dwadzieścia osiem złotych gdzieś zostało przejedzone, więc obstawiam, że gdzieś tutaj poszło wliczone w jedzenie zostało, ale żeśmy tego po prostu nie doliczyli. Dlatego tutaj, dlatego tutaj wpisuję jakby nic, ze względu na to, że mm, tamte pieniądze już się po prostu jakby rozeszły, one zostały przeznaczone na coś innego, więc po tamtych pieniążków nie liczę, że coś tam zostało. I tak samo te trzydzieści złotych niecałe, te dwadzieścia osiem, które też gdzieś magicznie zniknęły, czyli po prostu zostały przejedzone, tylko nie są, nie zostały tutaj wliczone, no to też tutaj tego nie liczymy, więc tak by to właśnie wyglądało. Więc teraz słuchajcie, podsumowujemy. Więc jak możecie zobaczyć, ogólnie wszystko jest praktycznie na zielono, tylko kategoria jedzenie została przekroczona. Chwilowo miałam zagwozdkę, jakim cudem my żeśmy przekroczyli o prawie tam dwie i pół stówki, ale później się kapnęłam, że właśnie na te atrakcje poszło nam bardzo, bardzo mało. Podkreślam, że my nie mamy dzieci, więc też pewnie jakbyśmy mieli dzieci, to mogłoby tutaj być inaczej, ale właśnie te dwieście trzynaście złotych były tutaj jakieś atrakcje, pamiątki wliczone jeszcze, więc ogólnie tak by to właśnie mniej więcej wyglądało. Więc teraz tak. Założona kwota, mm, jaka była, to było sześć tysięcy siedemset pięć złotych. Wydaliśmy, wydaliśmy pięć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. I teraz, moi kochani, będę miała do Was prośbę, piszcie, co sądzicie o tej kwocie. Dlatego, że osobiście uważam, że to wcale nie jest jakoś bardzo dużo. Jest to pięć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć złotych i pięć groszy. Więc tyle nas tutaj wyniosło całe, całe sześciodniowe Sześciodniowy wyjazd nad Polskie Morze z bardzo dobrym hotelem, z bardzo piękną pogodą. Naprawdę mieliśmy zajebistą pogodę. Powiem Wam, że pierwszy raz miałam tak dobrą pogodę, że ani kropli deszczu nie było nad Polskim Morzem, gdzie dużo ludzi mówi, o, Polskie Morze? Przecież to będzie padać. Więc no ogólnie wiadomo, woda była zimna, ale jednak, jednak, jednak naprawdę można się było troszeczkę schłodzić tą wodą, a nie, że wiecie, tu macie czterdzieści stopni i woda ma czterdzieści stopni i teoretycznie wchodzicie do tej wody, żeby tylko się jeszcze bardziej zmoczyć, bo i tak jesteście bardzo zmoczeni swoim potem, więc w sumie fajne ochłodzenie było, jak było w miarę ciepło. Nie było też, wiecie, czterdzieści stopni, ale było tak, wiecie, ciepło. Na pewno inaczej jest odczuwalne, tam temperatura jest inaczej odczuwalna niż na przykład u mnie na Podkarpaciu, więc yy, no było naprawdę bardzo fajnie. Razem zostało nam, już sobie tutaj wszystko ładnie policzymy, siedemdziesiąt trzy. Czyli tak, zostało nam, moi drodzy, tysiąc dwieście złotych, siedem, a, tysiąc dwieście siedemnaście przecinek trzydzieści dziewięć groszy. Odejmując to od kwoty sześć tysięcy siedemset pięć, no to tutaj odejmując teraz pięć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć przecinek pięć, no to te pięćdziesiąt osiem złotych właśnie tutaj stąd gdzieś się po prostu zapodziało, więc tego tutaj nie liczymy, to zostaje jakby wiecie zapomniane. Można to dla upartego po prostu wliczyć w kategorię jedzenie tutaj, że wydaliśmy więcej o te pięćdziesiąt parę złotych, ale już niech zostanie tak jak jest, więc tak. tysiąc dwieście siedemnaście złotych i trzydzieści sześć groszy nam zostało. I teraz pewnie wiele z Was się zastanawia, ale co Wy tutaj z tymi pieniędzmi zrobicie? A mianowicie z tych pieniędzy, moi drodzy, zostało tyle. dwadzieścia złotych. Dlatego, że, dlatego, że tak, tysiąc złotych poszło na naprawę samochodu, ponieważ musimy naprawić auto, więc poszło to tysiąc. dwieście złotych doliczyłam do dla mojego taty, aby oddać mu pieniążki, więc dwieście złotych doliczyłam, bo mamy powiedzmy, że taki malutki dług u mojego taty zaciągnięty właśnie na budowę i my sobie to spłacamy. I ja to w kolejnym filmie na wrzesień chciałabym to ująć, że już nie pisać budowa w wydatkach stałych, tylko po prostu pożyczka, więc tam pójdzie właśnie te dwieście złotych. Poszło właśnie te dwieście złotych, więc razem żeśmy tatowi w tym miesiącu dali około tysiąca. Mimo naszego wyjazdu, gdzieśmy na nasz wyjazd dali chyba też trójkę, więc ogólnie uważam, że całkiem spoko. No i zostało nam te nieszczęsne dwadzieścia złotych. Drobniaki poszły już w wyzwanie grosz do grosza, które mam tutaj w segregatorze, więc poszło w wyzwanie grosz do grosza. No i reszta sobie też tutaj za chwileczkę ją rozdysponujemy ładnie, tylko ja sobie jeszcze tutaj cały ten, cały tutaj zrobię porządek i zaraz do Was wrócę. Więc podsumowując nasz wyjazd jeszcze raz, uważam, że był bardzo udany. Polecam, polecam Kazimierzówkę, ten hotel, w którym żeśmy byli. Polecam Stegnę, polecam naprawdę, sierpień był miesiącem naprawdę superowym. Do tej pory jeździliśmy w lipcu na wakacje, jeśli chodzi o Polskie Morze, ale sierpień bomba i chyba na następny raz też pojedziemy w sierpniu, więc polecam naprawdę, naprawdę bardzo, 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 bardzo serdecznie i wcale nie jest, słuchajcie, jakoś mega drogo.
Mój mąż stwierdził, że jemu się bardziej podobało niż w Turcji. W Turcji wydaliśmy, pamiętam, około dziesięć tysięcy, e, tam dziewięć, dziesięć, coś takiego wydaliśmy w Turcji, jak żeśmy byli. E, no może trochę przesadzam, ale około dziewięciu, ośmiu, no tak od ośmiu do dziesięciu tam było wydane, bo za sam na przykład e, hotel wydaliśmy tam all inclusive wszystko ponad trzy tysiące za osobę. Em, tak, prawie osiem tysięcy wydaliśmy za sam, e, sam po prostu all inclusive, a resztę takie jakieś dodatkowe, wiadomo, pieniądze trzeba było mieć, jakieś tam kupić rzeczy przed wyjazdem, czy, czy po prostu mieć jakąś gotówkę ze sobą, no to też było z kolejny tysiąc, więc e, powiem Wam, że wyszło nas tutaj mniej. Faktycznie tam byliśmy tydzień w Turcji, a tutaj byliśmy sześć dni w Polsce, ale uważam, że powiedzmy te pięćset złotych doliczając więcej, em, jakbyśmy chcieli jeszcze ten jeden dzień zostać dłużej, no to już i tak macie niecałe sześć tysięcy, więc jest taniej, więc no polecam. Dobra, robię porządek i już do Was wracam. Dobra, udało mi się zrobić tutaj porządek. E, Na początek sobie rozdysponujemy te dwadzieścia złotych w jakieś e, wyzwania, mi się wydaje, i zrobimy tak. E, Kończy nam się wyzwanie lato, w sensie już lato nam się kończy, zostało jeszcze parę dni lata, e, czysto hipotetycznie, więc, znaczy tam jeszcze w wrześniu coś tam niby się lato, ale już tak realnie, no to zostało nam już tutaj parę, parę, parę dni, więc fajnie by było, jakby nam się udało skończyć to wyzwanie, dlatego tutaj sobie dzisiaj zamalowuję dyszkę. Wkładam tutaj dziesięć złotych i łącznie mamy już dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Ogólnie ja to wyzwanie, jeśli chodzi o wyzwanie lato, robię już drugi raz w tym roku, dlatego że wiosna, mm, wiosna była stówka i tutaj stówkę żeśmy położyli. Tutaj, e, było, e, kolejna stówka, jeśli chodzi o lato, i teraz jest kolejna stówka, jeśli chodzi właśnie o kategorię lato, dlatego, dlatego jakby będzie więcej, no bo moje wyzwanie cztery pory roku, ogólnie do uzbierania jest cztery stówki, ale mnie będzie pięć, dlatego że to wyzwanie lato mamy dwa razy przy, mm, mamy dwa razy używane, więc spoczko. Dobra, wkładam sobie tutaj dyszkę. Dobra. Następnie mamy, następnie mamy tutaj takie kategorie. Ja sobie jeszcze zobaczę, co tutaj mamy ciekawego. Ok, tutaj są jeszcze jakieś drobniaki. To może sobie od razu jeszcze te drobniaki wyjmiemy. Co Wy na to powiecie? Zrobię to z Wami. A co tam? Tu mamy jakieś, ok. Tak, zabrałam mężowi z portfela, dobra, to już wiem skąd są. Drobniaczki zostaną, one pójdą w wyzwanie grosz do grosza, jak się tutaj więcej, większa kwota uzbiera. I teraz tak, wyzwanie dziesięć złotych, znaczy to dziesiątka, która została, pójdzie, kochani, w wyzwanie pięćdziesiąt dwa tygodnie, dlatego że w tym miesiącu włożyłam tutaj tylko raz i chciałabym włożyć jeszcze raz. I tutaj sobie, słuchajcie, zamalujemy kwotę jedenaście. Czyli zamalujemy sobie kwotę jedenaście i wkładamy tutaj jedenaście złotych. Wezmę sobie jaśniejszy marker. No i niby było, jakbym go znalazła. O, tu jest, dobra. I tak, zamalowujemy tutaj jedenaście. Może jeszcze się uda tutaj jakąś fajną sumę odłożyć w tym miesiącu, zobaczymy. Więc tu będzie plus jedenaście, więc mamy osiemset siedem i będzie osiemset osiemnaście złotych. Dzisiaj mamy, jak to nagrywam, dwudziestego sierpnia, ale ten czas leci, Wam powiem naprawdę. Dobra. Następnie, moi kochani, zostały nam jakieś drobniaki. Zobaczmy, ile tutaj mamy. O, trochę mamy. Mamy tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli tak, piątkę zostawiam, pójdzie w mój słoik. Złotówkę wkładam w wyzwanie jeden złotych. I to jest dwadzieścia jeden już tutaj uzbierane. Proszę bardzo. I właśnie jeszcze mój słoik oszczędnościowy. Ja bardzo lubię to wyzwanie. Bardzo mi się ono podoba. Ono jest w formie aktualnie laminowanej, ale myślę, że będę je używać również w formie, w formie jednorazowej. Na następny raz sobie użyjemy właśnie, wymienimy, nie będzie się tak błyszczeć, będzie jednorazowe, jednorazowego użytku, więc, więc zobaczymy właśnie, jak nam się to tam uda. Więc teraz zamalowujemy sobie tutaj pięć złociszy polskich, tylko sobie znajdę jakiś marker, może żółty. Dobra, coś tu widać. Więc piątkę sobie zamalujemy i oczywiście tutaj już nie mamy miejsca, ale to nic, miejsce sobie znajdziemy. Napiszemy sobie tak, tu plus pięć i tu mamy sześćdziesiąt. Ja sobie to później zmażę, tylko teraz już nie chcę tego mazać, dlatego że już i tak ten film trwa, ta część filmu trwa dużo, a długo, a jeszcze będzie pierwsza część, więc jest pierwsza część w sumie. No bo jeszcze jej nie nagrałam, a jak teraz to nagrywam, to jestem jakby przed montowaniem pierwszej części, dlatego mi się tak mówi, ale sorki. Więc ja to zrobię sobie pora, poza kamerą, więc tutaj już będzie razem sześćdziesiąt złotych. Fajnie, to już będzie niedługo pierwszy, drugi raz, jak ukończę to wyzwanie w tym roku, więc jeszcze niedużo, jeszcze czterdzieści złotych, więc fajnie, fajnie, cieszę się. Na razie atakowałam te większe kwoty, jeśli chodzi właśnie o ten wyzwanie mój słoik oszczędnościowy. Na razie atakowałam właśnie pięć złotych, zostało mi jeszcze trzy piątki i później tylko dwuzłotówki i złotówki, więc fajnie. Dobra, zamykam mój segregator i ja teraz lecę z segregatorem drugim, czyli tym. I my sobie tutaj zrobimy, słuchajcie, porządek, dlatego że są tutaj jeszcze paragony i jest jeszcze wszystko z wyjazdu. No a niestety, ale stety, ale już żeśmy wrócili z tego wyjazdu, więc te koperty wyjazdowe trzeba opróżnić, wyrzucić i cieszyć się wspomnieniami, jak ja to mówię. Dobra. I teraz tak, tutaj dajemy koperty nieplanowane uroda i moda.
I tutaj sobie dajemy teraz tak, w, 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 w. Tydzień trzeci, tu mamy tak, tydzień czwarty, tydzień trzeci, tydzień pierwszy, już żeśmy tydzień pierwszy podsumowali, tydzień drugi właśnie też, czyli nasz wyjazd i teraz przyjdzie czas na podsumowanie trzeciego tygodnia. Mały spoiler Wam mogę zrobić, że do tej pory wydałam w Biedronce szesnaście złotych czterdzieści pięć groszy, więc, więc spoko, spoko. Dobra, sobie tutaj włożę paragon, no bo paragon bym chciała, żeby tutaj był włożony. Dobrze, więc tak wygląda mój portfel już normalnie przygotowany na, na nasze normalne miesiące. Tu mamy tygodnie podzielone, pierwszy, drugi, trzeci, tu są moje dokumenty. No i tutaj mamy modę, urodę i nieplanowane, czyli pieniążki, które teoretycznie nie powinny być wydawane za często, ale wydawane są w ostateczności, czyli kiedy chcemy kupić ubrania, kiedy chcemy pójść do fryzjera, w sensie ja, bo męża strzygę ja, yy, i kiedy nam coś wyskoczy. Dlatego jeszcze nam nic nie wyskoczyło i mam nadzieję, że już nie, nam nie wyskoczy, byłoby fajnie. Więc tak wygląda, tak by wyglądał cały, kochani, filmik. Tutaj te karteczki, które mamy w środku, no to ja sobie tutaj je wezmę, się po prostu pozbędę tych kopert, karteczek malutkich. Więc powiem Wam, że naprawdę wyjazd był bardzo fajny. Tutaj mamy jeszcze przekładki. Więc tak, wszystkie te tutaj karty osobiście uważam, że mogą już pójść do wyrzucenia, więc te wszystkie kartki już, słuchajcie, wyrzucamy. No i tak sobie ładnie poogarniamy tutaj koperty. I tak to wszystko wygląda. Więc dzięki, kochani, bardzo serdecznie za dzisiaj. Jak teraz patrzę na czas, to jest dwadzieścia osiem minut, więc długo. Dlatego dzięki za dzisiaj. Jeśli Wam się film podobał, to zachęcam do komentowania, zostania ze mną na dłużej, bo na tysiąc pięćset obserwacji szykuję dla Was kolejny konkurs, więc myślę, że będzie warto. Więc buziaczki i do następnego.